Cześć, witajcie w kolejnym drapingu na kanale. Dzisiaj zdrapiemy sobie cztery zdrapki, taki miksik zdrapek. Mamy premię, mamy duży lotek, plaster miodu i podkowa szczęścia. Także te cztery zdrapeczki dzisiaj będą drapane. Ale na początku, na początek krótkie intro, no i po intrze możemy drapać. Dobra, na początku może mm, zdrapiemy sobie premię. W premię szukamy w premię. W premii szukamy trzech tych samych symboli. Mamy siedem gier. No i muszą być trzy takie same symbole. Nie, musimy znaleźć, tu jest napisane dwa identyczne symbole. A jak znajdziemy trzy takie same symbole, no to wygrywamy premię razy dwa. Także nie wiedziałem, fajnie. Nie trzeba tu mieć trzech takich samych, a dwa. Tabela wygranych wygl- wygląda tak. Eee, no i jedziemy z tymi zdrapeczkami. Zaczniemy od tej gry numer jeden w premii. Mamy serduszko, kier, mamy pika i mamy monetę. Musimy tu mieć dwa. Dwa takie same minimalnie, żeby mieć premię. A trzy symbole dają nam premię razy dwa. Tak jak już mówiłem wcześniej. No to lecimy. Jak widać, gra numer jeden, dwa i trzy na razie puściutko. Ale gra numer cztery zobaczymy. Mamy tutaj, tutaj worek, mamy śliwkę i mamy monetę. Yy, gra numer pięć. Mamy tak. Kier, kwiatek i trefl. Gra numer sześć. Podkowa, winogrono i worek. Też puściutko. I gra numer siedem, ostatnia na tej zdrapce. Uwaga, uwaga. Mamy tak, biedroneczkę, wisienkę i kwiatek. Niestety pierwsza zdrapka puściutko. Nie wiem, czy tutaj są gdzieś te literki kontrolne. Na pewno gdzieś tutaj są poukrywane. Ale gdzie, to nie mam pojęcia. O, jest tu. Mamy O, M i S. Dobra, ta jest pusta. Yy, także możemy drapać kolejną. Zdrapiemy sobie na przykład podkowę szczęścia. Teraz podkowę szczęścia.
I tutaj musimy znaleźć albo naszą liczbę, będą one cztery, cztery wygrywające szczęśliwe moje liczby, lub możemy znaleźć też podkowę i wtedy, jeżeli będzie gdzieś tutaj ukryta podkowa, no to wygrywy, wygrywamy od razu premię do tej podkowy przypisaną. Moje liczby, liczby to cztery, osiem, siedem i dwadzieścia cztery. No to szukamy. Pierwsza osiemnastka, niestety nie moja. Wow, mamy podkowę. Pierwszy raz już miałem, miałem chyba dwa lub trzy drapingi z podkową szczęścia, ale nigdy podkowy jeszcze nie znalazłem. Mamy ją pierwszy raz. Fajnie. Cieszę się, cieszę się, cieszę się, cieszę się. Ok, trzydzieści dwa. Lecimy dalej. czternaście, dziewiętnaście, siedemnastka, sześć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć i ostatnia liczba to trzynaście. To trzynaście. Niestety nie mamy żadnej liczby, ale mamy podkowę. Mamy podkowę i na pewno coś tutaj mamy trafionego. Fajowo. Lecimy dalej. Odkryjemy tą podkówkę później. Teraz możemy drapnąć na przykład sobie plaster miodu. Pewnie. I o co tutaj chodziło? Yy, trzy identyczne symbole i wtedy wygrywamy. Dobra, czyli musimy mieć w grze... A, i tu mamy siedem gier. Czyli w każdej grze musi być minimalnie trzy takie same symbole muszą być. No i wtedy <clears throat> wygrywamy kwotę, jaka tutaj będzie schowana pod tą warstwą tutaj wygraną. No dobra, mamy save, save i save. No niesamowite, ale trafiło się. Pierwsza gra, gra numer jeden i trzy te same symbole. No to fajnie, mamy kolejną zdrapkę trafioną. Ale szukamy dalej, może coś tutaj jeszcze będzie. Mamy złoto, bank, ul i złoto. Gra numer trzy, plik, plaster miodu. I teraz tak, lecimy dalej. Diament, konieczynka i diament. Gra numer cztery. Mamy tak, monetka, bank, konieczynka, złoto, plaster miodu i plik. Każdy inny, każdy inny niestety. Ale to i tak się nic nie dzieje, bo tutaj już w pierwszej grze coś mamy trafionego. Lecimy grę numer pięć. Mamy ul, skrzynia, Portfel, korona i skrzynia. Gra numer cztery. Korona. Drzewko nawet się pojawiło, no proszę. Kwiatki i podkowa, na szczęście. <laughs> I gra numer siedem. Ul, korona i moneta. I tak to wygląda, ale mamy tu jeszcze pole bonus. I tu możemy znaleźć nawet pszczółkę. No sprawdźmy, czy ta pszczółka tutaj będzie. Eee, wiśnia. Nie mamy pszczółki. Nie mamy pszczółki, ale to się nic oczywiście nie dzieje. Odkładamy tą zdrapkę na boczek. Jeszcze sprawdzimy duży lotek. Tutaj zasady są proste. Musimy znaleźć jak najwięcej liczb tutaj pod tymi znakami zapytania. Eee, moje liczby będą tutaj pod tymi kuleczkami z gwiazdkami. No i najlepiej znaleźć oczywiście sześć liczb w, w grze numer jeden lub drugiej, trzeciej, czwartej albo nawet szóstej. A minimalna wygrana jest, zaczyna się od trzech odgadniętych kulek. Znaczy od trzech odkrytych kulek, tak? No i tabela wygranych wygląda tak. Czyli prościutko. Za trzy liczby daje nam, możemy wygrać piątala. Za cztery dwadzieścia i tak dalej, i tak dalej. No dobra, no to szukamy. Sprawdzimy, co tutaj nam ten duży lotek kryje. Mamy ósemeczkę, dziesiątkę, szesnaście, jeden, czterdzieści osiem i trójeczka. No i szukamy. Gra numer jeden. Jedyneczka trafiona, pierwsza jest. Jeszcze dwie i mamy piątala. <laughs> Ósemeczka też trafiona. Jeszcze jedna i będzie piątal i piętnaście. Aj, obok. szesnaście było. Ale to nic, jeszcze możemy coś trafić. trzydzieści dwa, trzydzieści dziewięć i ostatnia czterdzieści trzy. Aj, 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 aj. Na zachętę dali dwie pierwsze trafić, a potem już lipa. No ale dobra, lecimy dalej. Dwójeczka nie moja, dyszka trafiona, siedemnastka nie trafiona, dwadzieścia sześć też nie trafione, dwadzieścia siedem też daleko i czterdzieści siedem też nie trafiona. Czyli tutaj mamy w grze numer dwa tylko dyszkę. Lecimy dalej. osiem trafione, dwadzieścia osiem pudełko, trzydzieści pudełko, trzydzieści cztery też nie trafiona, czterdzieści osiem trafiona i czterdzieści dziewięć. Także tu mamy też dwa trafienia. No to lecimy do gry numer cztery. jeden trafiony, czwóreczka nietrafiona, sześć nietrafiony, dziewięć też nie, dwadzieścia dwa też nie i trzydzieści siedem. Tylko jedyneczka. Gra numer pięć, siedem, osiem trafiony, jedenaście nietrafiony, dwanaście też nietrafiony, trzydzieści trzy i czterdzieści pudło. Tu mamy tylko ósemkę. I ostatnia gra, numer sześć. Trzymajcie kciuki, tutaj musi być coś trafionego. <laughs> Nie no, zobaczymy. szesnaście trafiona. dwadzieścia pięć niestety nie. czterdzieści dwa też nie. I dwie ostatnie szanse, żeby mieć tego piątala chociaż. czterdzieści sześć i lipa już. I czterdzieści osiem trafiony. No nie, no niestety nie udało się. Mamy kontrolne literki V, Y i R. Niestety duży lotek dał dzisiaj ciała. Ale dobra, sprawdźmy najpierw e, plaster miodu, co to się e, kryło w tych, tej grze numer jeden, te sejfy. Uwaga, uwaga. Sprawdźmy. Mamy tutaj piątala, czyli tyle, ile ta zdrapka kosztowała. Fajnie. I jeszcze jedna zdrapka tu była trafiona. Podkowa szczęścia. I tutaj pierwszy raz tak historycznie na naszym kanale trafiłem podkowę. <laughs> I zobaczymy, czy ona kryje tylko piątkę, czy coś więcej. Sprawdźmy, jak tutaj wygląda tabela wygranych. Piątka, dziesiątka, piętnaście, dwadzieścia, trzeci poziom pięćset. No dobra, fajnie wygląda, no zobaczymy. <laughs> Uwaga, uwaga, czy to tylko piątka, czy będzie więcej coś? A, piątka. No ale lepiej to, jak było, miałoby być, nie miałoby być nic, także i tak, i tak się cieszę. Mamy dzisiaj z czterech zdrapek dwie trafione, czyli pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Jest ok. <laughs> Ja już Wam dzisiaj dziękuję i oczywiście zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, hej!